Zaczynasz kwestionować wszystko. Właśnie teraz, w tej chwili. Robisz to, ponieważ coś w tobie, co spało przez lata, podczas gdy ty po prostu funkcjonowałeś, nareszcie się przebudziło. To nie jest załamanie nerwowe. To jest dekonstrukcja. To narodziny. A jeśli zadajesz sobie pytanie, czy ja w ogóle idę w dobrą stronę, to już jest odpowiedź. Już tam jesteś. Ponieważ osoba prawdziwie zagubiona nigdy nie pyta o drogę. Prawdziwie zagubieni nie szukają mapy. Oni wierzą, że labirynt, w którym tkwią, to cały świat. Reszta po prostu śpi. Zbadajmy pięć znaków, które dowodzą, że twoja dusza, twoja wewnętrzna nawigacja przejęła stery, nawet jeśli twój logiczny umysł wciąż próbuje z tym walczyć. To nie są znaki, które możesz zmierzyć wynikami kwartalnymi, liczbą polubień na Instagramie czy stanem konta. To są ciche, sejsmiczne przesunięcia w twoim wewnętrznym krajobrazie. Zrozumiesz w końcu, dlaczego burze twojego życia cię nie złamały, ale cię wyrzeźbiły. Dlaczego twoja samotność nie jest pustką, ale świętą przestrzenią, w której stajesz się sobą. I dlaczego przestałeś czuć przymus, by komukolwiek udowadniać swoje prawo do istnienia. Te pięć sygnałów nie tylko pokaże ci, że jesteś na właściwej ścieżce. One pokażą ci, że już dotarłeś do tego, co Carl Jung nazwał jaźnią, das Selbst. Tego wewnętrznego rdzenia, który nie krzyczy o uwagę, ale którego już nigdy więcej nie będziesz w stanie zignorować. Zacznijmy od tego, czego być może boisz się najbardziej i co rozumiesz najmniej. Od samej wątpliwości. Ponieważ wątpliwość, którą teraz czujesz, nie jest twoim wrogiem. Jest twoją gwiazdą polarną. Kiedy twoje życie toczyło się na autopilocie, niczego nie kwestionowałeś. Wstawałeś, odhaczałeś zadania, spełniałeś oczekiwania, które na ciebie nałożono. Zero tarcia. Żadnych zakłóceń. Aż pewnego dnia w tej idealnie gładkiej fasadzie pojawiła się szczelina. Ten moment, kiedy zatrzymałeś się w pół kroku, w połowie zadania, a z głębi ciebie dobiegł szept: czy to naprawdę wszystko? Czy o to w tym wszystkim chodzi? To pytanie nie jest znakiem, że coś jest z tobą nie tak. To znak, że nareszcie się budzisz. Wątpliwość nie pojawia się dlatego, że jesteś słaby. Pojawia się dlatego, że stałeś się wystarczająco silny, by udźwignąć prawdę. Prawdę o tym, że przez lata żyłeś w przebraniu. Żyłeś życiem, które było bezpiecznym pancerzem, zaprojektowanym, by zadowolić innych. Obiecywało stabilność i gwarantowało poczucie przynależności. Ale ten pancerz, choć bezpieczny, był też duszący. I nigdy nie był twój. Teraz patrzysz na ludzi wokół, którzy zdają się nie mieć żadnych wątpliwości. Są tak pewni swoich przekonań, swoich pięcioletnich planów, swoich karier. A ty czujesz się, jakbyś dryfował.
Jakbyś jako jedyny nie miał mapy. Ale czy nie widzisz, co się naprawdę dzieje? Ci ludzie nie wątpią, ponieważ wciąż śpią. Nie zostali jeszcze dotknięci przez ten wewnętrzny głos, który przeszywa wszystko na wylot. Ty wątpisz, ponieważ jesteś przebudzony, a bycie przebudzonym boli, zanim cię wyzwoli. Pojawia się ta sekretna myśl, zwykle o trzeciej nad ranem. A może ja po prostu wariuję? Może sobie to wszystko wymyślam, łączę kropki, których nie ma. Może jestem zbyt wrażliwy, zbyt intensywny. Może jest mnie po prostu za dużo. Widzisz subtelne zmiany energii w pokoju, które inni ignorują. Czujesz niewypowiedziane słowa wiszące w powietrzu jak mgła. Dostrzegasz niewidzialne prądy życia. I to cię przeraża, bo nikt w twoim otoczeniu o tym nie mówi. Nikt nie wydaje się doświadczać świata z tą dziwną, nową głębią. Ale pozwól, że ci coś powiem. Szaleni nie są ci, którzy się budzą. Szaleni są ci, którzy kontynuują lunatyczny spacer przez życie, udając, że ta cała maskarada jest prawdziwa. Ty nie jesteś chory. Jesteś przerażająco, dogłębnie żywy. A potem nadchodzi to pytanie, które nawiedza cię w chwilach ciszy. A co jeśli marnuję życie? Co jeśli wszystko robię źle? Co jeśli ta nowa, niepewna ścieżka prowadzi donikąd? To pytanie nie jest oznaką słabości. To oznaka, że nareszcie bierzesz odpowiedzialność za swoją egzystencję. Nie chcesz już być tylko pasażerem. Jung twierdził, że celem życia nie jest bycie szczęśliwym poprzez unikanie bólu, ale stanie się całością poprzez jego integrację. A ten proces stawania się całością zawsze zaczyna się od wątpliwości, od fundamentalnego pytania, czy to naprawdę jestem ja, czy jestem tylko odbiciem tego, kim chcieli, żebym był. Pięć znaków, które zaraz zbadamy, to nie są trofea, które można wystawić na półce. To nie są zewnętrzne gratyfikacje ani walidacja od świata. To są wewnętrzne przesunięcia, transformacje tak subtelne, że tylko ty możesz je poczuć. Ale kiedy je rozpoznasz, będziesz wiedział, nie jesteś zagubiony. Wracasz do domu. Pierwszy znak jest najtrudniejszy do zaakceptowania, ponieważ wydaje się być końcem, ale jest początkiem. Twoje kryzysy stały się głębsze i fundamentalnie cię zmieniły. Być może było to rozstanie, które rzuciło cię na kolana, diagnoza, która zatrzymała czas, zdrada, która podważyła twoje zaufanie do rzeczywistości, kariera, która spektakularnie implodowała, coś, co rozdarło na strzępy tkaninę twojej znanej rzeczywistości. I w tamtym momencie myślałeś, to mój koniec, ale nie umarłeś. Przeszedłeś przez tę otchłań, a kiedy wynurzyłeś się po drugiej stronie, nie byłeś tą samą osobą. Nie byłeś złamany. Zostałeś przetopiony. Jung mówił o nerwicy jako o cierpieniu duszy, która jeszcze nie odkryła swojego sensu. Kryzys to moment, w którym twoja dusza wciska hamulec awaryjny i zmusza cię, byś spojrzał.
Spojrzał na to, czego unikałeś, co tłumiłeś, na te części siebie, których odmawiałeś uznać. Kryzys nie jest problemem. Kryzys to rozwiązanie przebrane za problem. On burzy fałszywe struktury w twoim życiu, te kartonowe dekoracje, aby twoje autentyczne ja miało w końcu miejsce, by wzrosnąć. Ten pierwszy znak objawia się też w tym, jak teraz radzisz sobie z potknięciami. Kiedyś każda drobna trudność wytrącała cię z równowagi. Teraz w każdym upadku widzisz materiał badawczy. Rozumiesz, że dusza nie rośnie na słonecznych szczytach gór. Rośnie w ciemności doliny, w ciemnej nocy duszy. Rozumiesz, że każdy kryzys nie czyni cię słabszym, ale bardziej gęstym, bardziej realnym. To tak jakbyś był przepuszczany przez ogień, który za każdym razem wypala trochę żużlu, pozostawiając więcej twojej esencjonalnej złotej natury. Kiedyś szukałeś szybkich rozwiązań, ucieczek, rozpraszaczy, łatwego komfortu, czegokolwiek, by znieczulić ból. Ale już tego nie robisz. Teraz trzymasz to napięcie. Zostajesz w tym ogniu, ponieważ masz intuicyjne przeczucie, że w tobie wykuwa się coś większego. Wiesz, że prawdziwa transformacja to nie jest szybka zmiana kostiumu. To alchemia. Ona musi przejść przez ciebie, a nie obok ciebie. To jest różnica między kimś, kto upada i wstaje tylko po to, by powtórzyć ten sam schemat, a kimś, kto fundamentalnie rodzi się na nowo poprzez to doświadczenie. Ty już nie wracasz. Idziesz naprzód. Każdy kryzys, który przetrwałeś, zdzierał z ciebie kolejną warstwę fałszywego ja. Warstwę społecznego uwarunkowania, odziedziczonych oczekiwań, ról, które myślałeś, że musisz grać. Maska dobrego dziecka, idealnego pracownika, uległego partnera. I z każdą warstwą, która odpada, zbliżasz się do tego, co leży pod spodem, do twojej prawdziwej jaźni. To jest właśnie to, co Jung nazwał indywiduacją. Proces, w którym przestajesz być kopią, a zaczynasz stawać się oryginałem. Proces stawania się nierozdzielnym. Twoje kryzysy nie są twoimi wrogami, są twoimi akuszerami. I gdy przechodzisz przez tę transformację, zaczyna dziać się coś dziwnego. Zaczynasz się wycofywać. Nie ze strachu, nie z depresji, ale z nowo odkrytego poczucia jasności. To jest drugi znak. Zacząłeś cenić samotność bardziej niż społeczną walidację. Nadszedł moment, w którym zdałeś sobie sprawę, że wolisz zostać w domu, poczytać książkę, zapisać swoje myśli w dzienniku albo po prostu być, niż iść na kolejną imprezę, kolejne spotkanie networkingowe, kolejne zgromadzenie, na którym musisz występować. A ludzie wokół ciebie zaczęli to zauważać. Mówią, zmieniłeś się, jesteś jakiś zdystansowany, niedostępny. Kiedyś by cię to zabolało. Broniłbyś się, próbowałbyś się znów dopasować. Ale teraz ich komentarze cię nie dotykają. Nie dlatego, że stałeś się zimny, Ale dlatego, że wiesz, że oni nie mogą zrozumieć tej świętej, wewnętrznej budowy, którą właśnie prowadzisz. Odkryłeś, że bycie samemu to nie to samo, co bycie osamotnionym. Osamotnienie to ból braku innych. Samotność, solitude, to radość obecności, obecności własnej duszy. W samotności odnajdujesz towarzystwo głębsze niż w jakiejkolwiek rozmowie przy zatłoczonym stole. Odnajdujesz głos, który był pogrzebany pod całym tym hałasem. Głos, który wie, kim jesteś. Głos, który nie ocenia, nie porównuje, nie żąda. On po prostu jest. Ten drugi znak objawia się też w tym, jak zarządzasz swoją energią. Nagle zdajesz sobie sprawę, że pewne interakcje pozostawiają cię kompletnie wydrenowanym, podczas gdy cisza cię karmi. Zaczynasz traktować swoją energię jak najcenniejszą walutę. Świadomie wybierasz, gdzie inwestujesz swoją obecność. To nie jest arogancja, to jest higiena psychiczna. To rodzi się z głębokiego rozpoznania, że twój wewnętrzny świat to cenny krajobraz, to ogród, który kultywujesz w ciszy. I nie każdy zasługuje na klucz do tej bramy. Jung pisał, że proces indywiduacji wymaga tymczasowego wycofania się z kolektywu. Nie możesz jednocześnie nurkować w głębiny własnego oceanu i ślizgać się po jego powierzchni z całą resztą. Musisz się wycofać, aby odnaleźć siebie. To nie jest oznaka słabości. To oznaka duchowej dojrzałości. Znak kogoś, kto zrozumiał, że przynależność za wszelką cenę jest formą samookaleczenia. A ty nie jesteś już dłużej gotów siebie zdradzać. Cisza już ci nie zagraża. Jest święta. Cisza przestała być próżnią, którą trzeba czymś wypełnić. Stała się płótnem. W niej słyszysz to, co jest zagłuszane przez hałas świata. Prawdę. Twoją prawdę. I podczas gdy inni uciekają od tej ciszy, bo zmusiłaby ich do spotkania z samymi sobą, ty teraz jej szukasz. Ponieważ nauczyłeś się, że tylko w bezruchu wyłania się jasność. Tylko w ciszy możesz odróżnić echo, to, co ci wmówiono, że powinieneś czuć, od głosu, to, co naprawdę czujesz. A wraz z tą jasnością przychodzi coś, co kiedyś by cię przerażało, ale teraz cię wyzwala. Trzeci znak. Straciłeś lęk przed byciem niezrozumianym. Był czas, kiedy spędzałbyś godziny próbując się wytłumaczyć, usprawiedliwiając swoje decyzje, racjonalizując swoje zmiany, broniąc swojej ścieżki. Desperacko chciałeś, żeby oni zrozumieli, żeby zobaczyli, dlaczego robisz to, co robisz, dlaczego stałeś się inny, ale oni nie rozumieli. I im więcej tłumaczyłeś, tym większym stawałeś się dla nich dziwakiem. Aż pewnego dnia po prostu przestałeś. Przestałeś tłumaczyć. Nie z rezygnacji, ale z głębokiej akceptacji. Zaakceptowałeś, że nie musisz być zrozumiany, aby być ważny. Twoja prawda nie potrzebuje zewnętrznej recenzji, by być prawdziwą. Potrzeba przynależności jest tak głęboko zakodowana w naszej psychice, że przez lata jesteśmy gotowi amputować kawałki siebie, byle tylko pasować do formy.
Adaptujemy się, dopasowujemy. Robimy się mniejsi, cichsi, mniej widoczni. Byle tylko nas zaakceptowali. Ale w pewnym momencie cena staje się zbyt wysoka. W pewnym momencie czujesz, jak twoja dusza więdnie w tej klatce konformizmu. I wtedy podejmujesz najtrudniejszą i najbardziej wyzwalającą decyzję w swoim życiu. Akceptujesz, że być może już do nich nie pasujesz, że jesteś inny i że to już nie jest rana, ale tożsamość. Ten trzeci znak manifestuje się jako cicha, niezachwiana wewnętrzna suwerenność. Już się nie bronisz, już nie usprawiedliwiasz swoich wyborów. Po prostu istniejesz w swojej prawdzie, bez odczuwania potrzeby udowadniania jej komukolwiek. Ta postawa nie wynika z obojętności, ale z głębokiego samopoznania. Wiesz, kim jesteś. A ta wiedza nie jest teorią, jest doświadczeniem i nie wymaga zewnętrznej walidacji, by być realna. Sam Jung był wyśmiewany przez naukową społeczność swoich czasów. Jego idee o zbiorowej nieświadomości, archetypach i snach były odrzucane jako mistyczne, nienaukowe, wręcz brednie. Ale on kontynuował swoją ścieżkę. Podążał za swoją wewnętrzną prawdą, nawet gdy świat go nie rozumiał. Nie negocjował ze swoją prawdą. A dziś, dekady później, widzimy w jego pracy głęboką mądrość. Nie dlatego, że się dopasował, ale dlatego, że pozostał wierny sobie. Teraz podejmujesz działania, nawet wiedząc, że inni cię ocenią. Dokonujesz wyborów, które dla nikogo innego nie mają logicznego sensu, ale które w twojej duszy brzmią absolutnie właściwie. Zostawiasz bezpieczną pracę. Kończysz związek, który był dobry na papierze, ale dusił twoją duszę. Przeprowadzasz się do miejsca, którego nikt nie rozumie. I podczas gdy oni mogą myśleć, że tracisz rozum, ty po raz pierwszy w życiu czujesz, że w końcu wróciłeś do domu. Do siebie. Nie potrzebujesz już ich pozwolenia. Nie potrzebujesz ich oklasków. Nie potrzebujesz, by ktokolwiek mówił ci, że jesteś na właściwej drodze, ponieważ ty to czujesz. I to uczucie nie jest mgliste. Jest precyzyjne. Jest fizyczne. Czwarty znak. Czujesz fizyczny dyskomfort, gdy zdradzasz swoją esencję. Może to być napięciowy ból głowy, który pojawia się znikąd. Ucisk w klatce piersiowej, jakby ktoś założył ci niewidzialny gorset. Nagła fala wyczerpania, która nie ma medycznego wytłumaczenia. Żołądek skręcający się w supeł. Zacząłeś zauważać wzór. Ten fizyczny sygnał zawsze pojawia się, gdy robisz coś, co jest niezgodne z twoją prawdą. Kiedy opowiadasz drobne, białe kłamstwo. Kiedy zgadzasz się na coś, na co całe twoje jestestwo krzyczy nie. Kiedy przebywasz w pokoju z ludźmi, których energia jest dla ciebie toksyczna. Twoje ciało zna prawdę na długo przed tym, zanim twój umysł jest gotów ją przyznać. Już nie potrafisz wymusić uśmiechu w środowisku, które cię drenuje.
Nie potrafisz już kiwać głową z aprobatą, gdy twój wewnętrzny kompas wskazuje przeciwny kierunek. Nie potrafisz już nosić masek, nawet jeśli wiesz, że to ułatwiłoby sprawę. Twoje ciało odmawia, sabotuje twoje próby konformizmu, zmusza cię do bycia szczerym. Jung opisywał, jak psychika somatyzuje to, co pozostaje nierozwiązane. Jak ciało staje się tubą dla duszy, gdy dusza nie jest słuchana. A twoje ciało mówi teraz głośno i wyraźnie: dość, tędy nie idziemy, nigdy więcej. Ten czwarty znak jest być może najbardziej namacalny ze wszystkich. To jest nieomylna mądrość ciała. Podczas gdy twój umysł wciąż negocjuje, wciąż próbuje znaleźć kompromisy, wciąż szuka wymówek, twoje ciało się buntuje. Stało się twoim najsurowszym nauczycielem, twoim najbardziej nieprzekupnym doradcą. Nie pozwala ci już dłużej okłamywać samego siebie. I w tej jego bezkompromisowej postawie jest głęboka łaska. Być może był moment, kiedy twoje ciało dosłownie zatrzymało cię w miejscu, zanim zdążyłeś podjąć decyzję, która oddaliłaby cię od siebie. Atak paniki tuż przed podpisaniem umowy, która była błędem. Nagła, obezwładniająca migrena, która uniemożliwiła ci pójście na spotkanie, na którym miałbyś się skompromitować. Mogłeś zinterpretować to jako słabość, ale to było coś przeciwnego. To była interwencja. To twoje ciało cię chroniło. Mówiło, jeśli pójdziesz tą drogą, pójdziesz beze mnie, a ja ci na to nie pozwolę. To ponowne połączenie między twoim ciałem a twoją prawdą jest jednym z najcenniejszych darów procesu indywiduacji. Już nie jesteś pofragmentowany, nie jesteś już uwięziony w swojej głowie, podczas gdy twoje ciało krzyczy o uwagę. Stajesz się jednością. I w tej jedności każde kłamstwo staje się nie do zniesienia. Każdy akt samozdrady staje się fizycznie namacalny. Twoje ciało stało się twoim kompasem. I kiedy boli, wiesz, zboczyłem ze ścieżki i korygujesz kurs. Nie z powodu sztywnej dyscypliny, ale z głębokiej, trwałej miłości do siebie. A gdy to ponowne połączenie się utrwala, zaczyna się otwierać coś jeszcze. Coś, czego mogłeś się nie spodziewać. Piąty znak. Widzisz piękno i znaczenie tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko chaos. Świat się nie zmienił, ale twoje postrzeganie go – tak. Idziesz ulicą i widzisz stare, sękate drzewo, które jeszcze rok temu zignorowałbyś. Ale teraz się zatrzymujesz. Widzisz, jak jego korzenie rozsadziły betonowy chodnik. Jak jego gałęzie sięgają nieba, mimo że jest otoczone budynkami. I nagle rozumiesz, to jestem ja. To moja historia. To drzewo opowiada ci o odporności, o byciu zakorzenionym, o wzrastaniu wbrew wszystkiemu. I czujesz połączenie, które wykracza poza słowa. Krótka rozmowa z kasjerką w sklepie spożywczym. Moment kontaktu wzrokowego z nieznajomym w autobusie. Wspólna cisza z przyjacielem. Kiedyś byłyby to nieistotne chwile. Teraz czujesz, że są święte.
Ponieważ przestałeś brać świat dosłownie. Zacząłeś widzieć symbole. Widzisz wzory. Widzisz niewidzialne nici połączeń, które trzymają wszystko razem. Jung mówił o symbolicznej funkcji psychiki, o zdolności do doświadczania świata jako żywego gobelinu znaczeń. Kiedy się budzisz, świat przestaje być zbiorem przypadkowych obiektów i zdarzeń. Staje się historią, która mówi bezpośrednio do ciebie. Językiem metafor, znaków i synchroniczności. Już nie widzisz tylko powierzchni rzeczy. Widzisz głębie. Widzisz niewidzialne, prześwitujące przez widzialne. Ten piąty znak przekształca całe twoje doświadczenie rzeczywistości. Nagle nic nie jest banalne. Kropla deszczu na szybie staje się lustrem dla twoich własnych łez i twojego własnego oczyszczenia. Śmiech dziecka przypomina ci o niewinności, którą próbujesz odzyskać. Zwiędły kwiat pokazuje ci, że odpuszczenie nie jest porażką, ale konieczną częścią cyklu życia. Pęknięcie na chodniku staje się obrazem twoich własnych zranionych miejsc, przez które wpada światło. Ptak, który uparcie uderza w szklaną szybę, staje się lustrem dla twoich własnych prób przebicia się przez granice, których nie widzisz, ale które czujesz. Świat ożył. Nie dlatego, że się zmienił, ale dlatego, że ty się obudziłeś. I w tym żywym świecie nie czujesz się już sam. Czujesz się połączony. Połączony ze wszystkim, co jest. Z drzewami, kamieniami, ludźmi, chwilami. Rozpoznajesz, że to wszystko jest częścią jednej, wielkiej narracji. I nie jesteś tu przez przypadek. Każdy ból, każdy kryzys, każdy okres samotności prowadził cię tutaj. Do tego momentu, do tego zrozumienia, do tego głębokiego połączenia. Życie nie jest już serią przypadkowych zdarzeń, które ci się przytrafiają. Jest historią, która rozwija się poprzez ciebie. Historią, w której nie jesteś już tylko widzem, ale bohaterem. I gdy rozpoznajesz tę historię, rozpoznajesz również, jesteś na właściwej drodze. Nie dlatego, że wszystko jest łatwe, ale dlatego, że wszystko ma sens. Nie zadajesz już pytania, czy jestem na właściwej drodze? Ponieważ ty to wiesz. Wiesz to w swoich kościach, w swoim oddechu, w tej cichej pewności, która teraz w tobie mieszka. To nie jest głośna, arogancka pewność. Jest cicha, ale jest niezachwiana. Wątpliwość była konieczna. Wyrwała cię z życia, które zaprojektowali dla ciebie inni. Zmusiła cię, byś się zatrzymał, byś zakwestionował, byś poczuł. A przechodząc przez tę wątpliwość, dotarłeś do pewności, która nie jest oparta na opiniach, zewnętrznej walidacji czy sukcesie.
Jest oparta na prawdzie. Twojej prawdzie. Jung nazwał jaźnią ten wewnętrzny ośrodek, który reguluje psychikę. To nie jest ego, które szuka aprobaty, porównuje i ciągle musi coś udowadniać. To jest głęboka, cicha wiedza, która spoczywa w tobie. Wiedza, która się nie kłóci, która się nie waha, która po prostu jest. I w końcu do niej dotarłeś. Nie dotarłeś do niej poprzez zewnętrzne osiągnięcia. Dotarłeś do niej poprzez wewnętrzną pracę, poprzez gotowość, by spojrzeć w otchłań, poprzez zdolność do bycia samemu, poprzez odwagę bycia niezrozumianym, poprzez słuchanie swojego ciała, poprzez zobaczenie świata nowymi oczami. Jesteś na właściwej drodze. Nie dlatego, że wszystko jest rozwiązane. Nie dlatego, że dotarłeś do jakiegoś ostatecznego celu, ale dlatego, że przestałeś zdradzać samego siebie, ponieważ nauczyłeś się trzymać napięcie stawania się, ponieważ wiesz, że transformacja nie jest celem, ale ciągłym procesem. I ponieważ ufasz temu procesowi, ufasz sobie. Wolność, która z tego płynie, jest cicha. Ona nie krzyczy, nie chełpi się, ona po prostu jest. Wolność kogoś, kto zaakceptował swoją własną, unikalną podróż, bez porównań, bez pośpiechu, bez lęku. Tylko z cichą odwagą, by być tym, kim jesteś. Nie tym, kim miałeś być. Nie tym, kim chcą, żebyś był, ale tym, kim w swoim najgłębszym rdzeniu zawsze byłeś. To jest ta ścieżka, a ty już na niej jesteś. Jeśli te słowa w tobie zarezonowały, jeśli rozpoznałeś siebie w tych znakach, daj mi znać. Napisz w komentarzu, który z tych pięciu sygnałów przemówił do ciebie najmocniej. A jeśli czujesz, że ta podróż się nie skończyła, że na tej ścieżce stawania się całością jest jeszcze więcej do odkrycia, zasubskrybuj ten kanał, ponieważ tutaj będziemy kontynuować rozmowę o tym, co leży pod powierzchnią. O tym, co Jung nazwał podróżą ku pełni, o cieniach, archetypach, snach i symbolach, które kształtują twoje życie. Nie jesteś sam na tej ścieżce, a podróż trwa.